Dzisiejszej nocy było pełno niesamowitych walk w innych galach niż U F C, ale my się dzisiaj skupiamy na U F C Fight Night Moreno kontra Royval dwa, proszę Państwa. W pierwszej walce zmierzył się Mohamed Naimov z Erikiem Silvą. I o matko, jak wybrzmiało w Meksyku, jak e, Eric Silva padł na deski poprzez uszkodzenie nogi w pierwszej minucie pierwszej rundy i Naimov wygrywa przez T K O w pierwszej rundzie. W następnej walce mierzy się Victor Altamirano z Filipem Dos Santosem i Dos Santos i Altamirano pokazują naprawdę niesamowite umiejętności grapplerskie, jak i ogólnie M M A. I walka kończy się niejednogłośną decyzją dla Dos Santosa. No i oczywiście publika nie jest zadowolona z tego wyniku. W trzeciej walce Denis Bondar zmierzył się z Luisem Rodriguezem i dosłownie w dwóch ostatnich sekundach drugiej rundy e, Ukrainiec odklepuje i to była naprawdę niesamowita walka. Claudio Puelles kontra Fares Ziam. I muszę powiedzieć to i przyznać, że Ziam naprawdę popracował nad swoim parterem, porównując jego poprzednie walki, ale dalej musi troszkę popracować nad swoimi em, obroną przed obaleniami, ponieważ no, wyglądało to czasem, czasem kiepsko w tej walce. No i jakimś cudem udaje mu się zgarnąć e, niejednogłośną decyzję nad Peruwiańczykiem. Kolejna walka: Edgar Chairez kontra Daniel Lacerda. Proszę Państwa, Meksykanin wygrywa w Meksyku poprzez duszenie trójkątne w pierwszej rundzie, po tym jak Brazylijczyk go obala, no i ten wykorzystuje okazję i go poddaje. Naprawdę niesamowity wynik i oczywiście wszyscy raczej jesteśmy pod wielkim wrażeniem, co się wydarzyło. Jesus Aguilar kontra Mateus Mendoza. Proszę Państwa, dość nudna walka, taka do odhaczenia, którą wygrywa Jesus Aguilar. Dość um, kontrowersyjny, myślę, sposób. Nie jestem pewien, wydawało mi się, że jednak wygrał Mendoza. Oczywiście niejednogłośna decyzja. Christian Quiñones kontra Raoni Barcelos. Proszę Państwa, no w pierwszej rundzie <laughs> Barcelos dopuszcza się naprawdę haniebnego czynu, czyli łapie się siatki to dwukrotnie, co powstrzymuje e, Quiñonesa przed obaleniem. No i co? Sędzia nie odejmuje punktu. Ani za pierwszym, ani za drugim razem. Potem jeszcze próbuje łapać, oczywiście już mu się to nie udaje, ale kurde, no czemu sędzia nie zabierze tego punktu? Nie rozumiem tego naprawdę. Trzeba o tym więcej mówić, ponieważ sędziowie powinni zabierać za takie rzeczy punkty. No come on, naprawdę, come on.
No i <clears throat> Barcelos wygrywa w trzeciej rundzie poprzez poddanie. Manuel Torres kontra Chris Duncan. I <laughs> co to była za walka? Tu się działo naprawdę wszystko. Od niesamowitych obaleń po stójkę. Prawie mieliśmy knockout w pierwszych piętnastu sekundach i to z obu stron. Naprawdę <laughs> to było niesamowite, co się tu działo. I walka skończyła się minuta czterdzieści sześć przez poddanie za pleców Torresa. Niesamowite, naprawdę. A więc przechodząc do następnej walki, Yazmin Jauregui, nie jestem pewien, czy dobrze to czytam, kontra Sam Hughes. I proszę Państwa, kolejna walka, moim zdaniem do odhaczenia trochę, niestety. I oczywiście Yazmin pokazuje swoją meksykańską moc i wygrywa poprzez jednogłośną decyzję. Krótka przerwa na ogłoszenie naszego dzisiejszego sponsora, którym jest nie kto inny jak, uwaga, uwaga, sama publiczność U F C w Mexico City, która oczywiście nie wstrzyma żadnych bójek bez powodu. Niestety, proszę Państwa, następna walka Raul Rosas junior kontra Ricky Turcios została anulowana w ostatnim momencie przez, e, nieznaną chorobę Rosasa. Następna walka, czyli bitka w stylu meksykańskim pomiędzy Danielem Zellhuberem a Francisco Prado. Prado pokazuje naprawdę niesamowite serce do walki, gdzie pod koniec już naprawdę wyglądał jak zombie, ale wciąż dawał z siebie wszystko, <laughs> nie wyglądał, jakby w ogóle miał cokolwiek uszkodzone, a serio, nie widział na jedno oko, miał, znaczy praktycznie miał zasłonięte wszystko, tak spuchnięte, cała twarz, wszystko pełno krwi. No i niestety przegrywa on jednogłośną decyzją z meksykańskim Golden Boyem, czyli Daniel Zellhuber przez decyzję. Co-main event pomiędzy Yairem Rodriguezem a Brianem Ortegą wygrywa niespodziewanie, naprawdę comeback kurde roku w tym momencie. Brian Ortega przez poddanie w trzeciej rundzie. Naprawdę, pierwsza runda prawie został skończony. Prawie wydaje mi się, że mogłaby tam być runda dziesięć osiem, ale jednak udaje mu się przetrwać. Druga runda była na jego konto i w trzeciej rundzie poddaje Jaira w niesamowity sposób. It's time! W main evencie zmierzył się Brandon Royval z Brandonem Moreno. Naprawdę wyrównana walka do ostatniej rundy. Niesamowita wojna, bitka w stylu meksykańskim, jak już wcześniej mówiłem, na inną walkę. Naprawdę fajna, ciekawa walka. No i niestety kończy się ona porażką przez, e, niejednogłośną decyzję Brandona Moreno i Brandon Royval staje na podium.